W tym filmie dowiesz się, jak prawidłowo zamontować w krótkim czasie nawigację HOXSO. Nawigacja HOXSO dostarczana jest w solidnie zabezpieczonym opakowaniu oznaczonym logotypem marki HOXSO. Pierwszym krokiem jest sprawdzenie zawartości zestawu. W podstawowym pakiecie znajdziesz moduł HOXSO Box z anteną, panel sterowania, tablet z uchwytem montażowym oraz niezbędne okablowanie. Na filmie prezentowany jest zestaw rozszerzony, który składa się z tabletu dziesięciocalowego, głównego panelu sterowania z systemem Android, kabla zasilającego moduł HOXSO Box, modułu HOXSO Box, żyroskopu, anteny dachowej, kamery zewnętrznej jedynie do wykorzystania z tabletami dziesięciocalowymi, która połączona jest kablem, kabla zasilającego tablet, anteny Bluetooth do modułu sterowania i kompletnego uchwytu montażowego do panelu sterowania. Przejdźmy teraz do montażu. Przygotuj uchwyt montażowy dla panelu sterowania. Wykorzystaj do tego tylko elementy wchodzące w skład zestawu. One jedynie gwarantują poprawny montaż urządzenia. Do montażu potrzebujesz klucz płaski lub oczkowy rozmiar jedenaście, niezawarty w zestawie. Uchwyt zamontuj w dogodnym miejscu w kabinie. Pamiętaj, aby nie ograniczać widoczności dla operatora. Upewnij się, że tablet został zamontowany w sposób zapewniający stabilność i wygodę obsługi. Przechodzimy do wymiarowania pod montaż anteny. Odmierz około jeden metr od osi nieskrętnej do przodu pojazdu. Wymierz centralny punkt dachu, zachowując odległość zmierzoną w poprzednim etapie. Z opakowania wyciągnij antenę i zamontuj w wyznaczonym punkcie dachu. Weź kamerę z opakowania. Zainstaluj kamerę w taki sposób, aby jej obiektyw obejmował interesujący Cię obszar wokół pojazdu. Do montażu kamery oraz anteny możesz wykorzystać taśmę dwustronną lub wkręty. Pamiętaj o solidnym montażu w celu uniknięcia uszkodzeń. Czas na podłączenie urządzeń. Zabierz moduł HOXSO Box wraz z kablem zasilającym do kabiny pojazdu. Podłącz panel sterowania, tablet za pomocą dołączonej ładowarki samochodowej. Do modułu HOXSO Box podłącz antenę Bluetooth do złącza S M A z odpowiednim oznaczeniem. Kabel od anteny zamontowanej na dachu wprowadź do kabiny i podłącz do wskazanego złącza S M A. Pamiętaj o jego odpowiednim montażu w celu uniknięcia jego uszkodzenia. Moduł HOXSO Box zasil za pomocą kabla z okrągłym złączem dwupinowym. Zrób to delikatnie, aby uniknąć skrzywienia pinów w złączu. Drugi koniec kabla podłącz do gniazda zasilającego w kabinie, korzystając ze złącza trzypinowego D I N dziewięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt. Pamiętaj, polaryzacja gniazda musi być zgodna ze specyfikacją złącza D I N dziewięćdziesiąt sześć osiemdziesiąt, a jego napięcie wynosi dwanaście woltów napięcia stałego. W kolejnym kroku montujemy moduł kompensacji przechyłów HOXSO I M U. Podłącz go bezpośrednio do głównego modułu HOXSO Box. Moduł HOXSO Box umieść możliwie blisko panelu sterowania i przymocuj go do stałego elementu konstrukcji kabiny. Moduł HOXSO I M U zamontuj na suficie kabiny, możliwie blisko anteny na dachu. Na koniec czas na konfigurację.
Zmierz wymiary pojazdu, które wykorzystasz do konfiguracji nawigacji w panelu. Potrzebujesz do tego miarę oraz płaski, prosty element, który Ci pomoże w pomiarze. Wymagane do tego wymiary pojazdu: odległość anteny od osi nieskrętnej, wysokość całkowitą od podłoża, odległość między osiami pojazdu. Włącz panel sterowania i uruchom domyślnie zainstalowaną w każdym tablecie widoczną na pulpicie aplikację HOXSO. Przejdź do zakładki ustawienia i wprowadź wymagane wymiary pojazdu A, B i C, zmierzone przez Ciebie w poprzednim etapie. Wprowadź wymiar A, czyli odległość anteny od osi nieskrętnej, wymiar B, czyli wysokość całkowitą od podłoża, wymiar C, czyli odległość między osiami pojazdu. Zapisz i gotowe. Jesteś teraz przygotowany do pracy z systemem HOXSO. Kliknij łapkę w górę, a po więcej filmów zaobserwuj nasz profil i koniecznie kliknij dzwoneczek. Pochwal się w komentarzach, jak szybko i sprawnie zamontowałeś zestaw HOXSO. Na razie!